Jest? Jakieś kółka zębate. Nie mam pojęcia. Po co? O, tutaj były. Skaner. O, tam coś jest. Do maszynówki. Aj! Fuck. Może się jakoś obrócą sukinkoty. Musiałam się uzdrowić. To jest. Ach, wyszło do mnie. No chodź, chodź, rybuka. Zwiało. To jest sukinkot. Ale kurde, z drugiej strony, nie no, nie będę zmieniać na maszynówkę, bo mi będzie szkoda później naboi. A, jeżeli jakieś inne wielkie cholerstwo nam nie wyjdzie. Czekajcie, czekajcie, tu coś jest? Nie. Tędy? Aj. Tutaj, czekaj, aj. Źle złapałam ten ostrość. Skaner nie. Ale maszynówka z drugiej strony jest szybsza. Dobra, maszynówkę biorę. Reloading i idziemy na połów. A tutaj co mamy? O, fuck! Tak, wiem, ale ja się próbuję odwrócić. Fuck! Kurde. Akurat sukinkota się nie spodziewałam. A na co? Uuu.
Dobra, muszę się wrócić. Jakie tam wejść mam? Czekajcie, jeszcze poskanuję trochę. Tak, to jest ta plama. Jak się z tego strzela? Dobra, szybko. Może być. A i przesuwam się ciągle. I gdzie my jesteśmy? Z powrotem idę. Ale jak tam mam się dostać w takim razie? Spoko, tylko jak mam się tam dostać? Tutaj przecież nie zejdę tam. Jak tam się dostać? To po drugiej stronie, w to miejsce. Szkoda, że save'a nie mogę zrobić. Coś nadchodzi, słyszycie te dźwięki? Coś nadciąga. Tu jest żółta ta. Nie ma żadnej drabinki tutaj innej jeszcze? Jak tam się dostać do góry? Dobra, jeszcze raz przejdę tędy. Aj. I teraz już będę za daleko. Widzicie? Słyszycie ten dźwięk? Dobra, idziemy w drugą stronę. Coś mnie goni pewnie. Nie mam pojęcia, jak mam się dostać na górę. Coś za mną nie pełznie? Chyba nie. Jak tam się dostać?
どうも動かんな。
Podrzucisz mnie? Nope, nie podrzuci. Sukin kot. Nope. Czy jak potem przyjdę, to zginę, prawda?
Czy to się w ogóle jakoś różni ten układ tej pary, czy nie? Nie, ciągle to samo. Mogę próbować przejść. Nie przejdę, kurde. A, jak tam się dostać? Doła nie szło. Zobaczymy mapę. Na mapie jest co? Tak, że jestem tutaj. Tam jest jakiś klucz. Cudownie. Wiem, że tam mam wejść, ale jak? W jaki sposób? Oj, jak tam wejść? Och, nie chce mi się po raz kolejny chodzić. Krab. Nie cierpię się bez sensu. Nie cierpię się kręcić bez sensu, a tu robię to przy każdej głupiej okazji praktycznie. Dobra, jeszcze raz. Tak, wiem, ryczycie, tak, wiem, jesteście straszni. Spadaj, misiu. Już? Już? Chyba tak, co? Szkoda, że mi tak mało amunicji zostało. <sighs> Skaner. Tak, wiem, że tędy. W obydwie strony, ok, ale... Znowu będę na samym początku, prawda? Jak ja się nie lubię tak kręcić, nie macie pojęcia. <laughs> Albo macie, bo już na to narzekam któryś raz. Okej, jestem u góry.
ジル、まだか。早く動力 を 再 起動 しよ うぜ。
Wiem o tym, ale jak mam tam się dostać? Uuu.
Jeszcze raz się wracać przez to wszystko. Że strzału dostanę, poważnie. Tak, wiem, tędy. Mhm. Jak mam to kółko zabrać? Nie mówcie, że... O, przepraszam was na chwilę. Dobra, chyba po prostu nie zrobiłam... Nie zrobiłam... Nie przesunęłam tu nic dźwigni, kurczę, muszę się wrócić. Aj, nie cierpię tak się kręcić, wiecie. I teraz czekajcie, gdzie miałam wejść? Idziemy na schody do kolesia, mam nadzieję. Pójdę przyłączyć tą dźwignię śmieszną. Nie w tę stronę. Jill, tutaj. Już? I może teraz już... Kurczę, myślałam, że ona już była przyłączona, ta dźwignia. Jak mi się nie podoba, sorry, ale mi się strasznie nie podoba jakość teraz nagrania. Tędy. Po raz kolejny pójdziemy w to miejsce śmieszne. Czyli czekaj, nie tutaj. Tutaj, Jill. Schody. Po raz enty. I czy teraz się uda? Dalej to jest. No to już nie wiem, poważnie. Jak mam to zabrać? Tak, domyślam się, ale... Kurczę blade, nie mam pojęcia. No. Oj, Jill! Nie tutaj.
Tak, wiem, chciałem tam się dostać, ale nie mam pojęcia jak. Nie mam bladego pojęcia. Słodko. Tak, wiem, tam coś znalazłam. Tak, wiem, ale nie mam pojęcia, jak się do tego dostać. A! Najbardziej frustrująca rzecz. Nie mam pojęcia, po prostu nie mam pojęcia. Tak, wiem, że to może cię ugotować żywcem. Już mówiłaś mi to. Co u góry jest w ogóle? Jak to zdjąć? Tam jest jakaś krata, ale potem się wspiąć po tej kracie? A nie, tylko krata jest w wybranym miejscu. Ha! Nie no, jeszcze raz pójdę tamtędy, a jak mi się teraz nic... Jak mi teraz nic nie przyjdzie do głowy ciekawego? Kurczę, sorry, że tak skaczę, ale próbuję. Może teraz będzie trochę lepiej widać. Jeżeli teraz nic nie znajdę przydatnego, to pewnie ktoś wyjdzie stąd. Tak jest zawsze. Jeżeli nie znajdę nic przydatnego po raz trzeci, kurczę, blady to mówię, to wtedy po prostu... Ha, no to wtedy po prostu... Będę musiała iść do solucji zajrzeć. Ale to po prostu nie mam pojęcia, gdzie mam iść, poważnie. Nie mam najmniejszego pojęcia. No muszę tak obrócić. To jest tak, nie tą drugą stroną. O. Ale mi się strasznie dziwnie nagrywa. Aj, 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 rozjeżdża mi się wszystko. Aj, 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 aj. W miarę prosto. Powiedzmy, że jest w miarę prosto. Dobra, tak mniej więcej. Dobra, możemy iść. Ale mi koszmarnie łapie ostrość i koszmarne kolory, wiecie? Jety. Skaner. Może jak... O, może tam coś będzie. Chociaż wątpię. No właśnie. Aj. Powiedzcie, czy jestem po prostu taka ślepa, czy...
Tak, tam się idzie do tego kolesia. Tu nic się nie znajdzie. Pewnie, że nic. Czy miałam po prostu tutaj coś znaleźć, czy... Co ja robię? I ten przycisk. Nope. Nope. No po prostu nie mam pojęcia, jak mam to zrobić. Chyba że to mało ma. Dobra, jeszcze raz pójdę do kolesia. I może tym razem mi się uda tutaj w tym pokoju coś zrobić, a nie w tamtym poprzednim, gdzie byłam. Ale to jest frustrujące! I jeszcze te kolory koszmarne. Aj. Narzekam, co w tym odcinku. Teraz lepiej, kapinkę lepiej. Jeszcze raz idziemy przekręcić dźwignię, bo chyba znowu dałam na pozycję wyjściową. Tu. Tak, wiem, koleś czekasz po prostu już na mnie. Ale to było... Nie, dobra, to nie było na tym. Dobra, wracamy się tu. I idziemy tędy. I idziemy znowu hopsa. Jak się okaże, że chodziło o to miejsce z tą parą, <laughs> gdzie przed chwilą byłam, to nie to, że się zasiekę, tylko będzie mi głupio, kurczę, że tak się kręciłem jak głupek. O, mogę przejść. Mogę przejść. Ktoś mnie zaatakuje? Nie, żebym o tym marzyła. Szybki zwrot i wchodzimy do... Kurczę, blady, to o to miejsce chodziło. Po prostu jestem idiotką. Tu jest to kółko, do którego... Czekajcie. Tutaj też byłam, prawda?
I tam był ten koleś, który zaatakował. Czy ja znowu coś zrobiłam nie tak? Nie w kosmos, gdzie ty celujesz, baby. Gdzie jest ten przedmiot, który znalazłam? No bo znalazłam przedmiot, nie? Czy mi się wydawało przed chwilą? O, szwak. Kurde, mały, widzieliście to? Co to kurde było? A, mam zioło na szczęście, ale co to było? Ja pierdzielę, gdzie mam wszystkie naboje? Tutaj. Jeszcze trochę. Tu coś jest. Nie mam shotguna, crap, faktycznie nie mam. Coś zmutowanego mnie znowu zaatakowało. Czy ja tutaj nie byłam? Uuu. Granaty. Poważnie się tak miotałam pomiędzy tymi piętrami. W drugą stronę, baby. Teraz możliwe, że się będę gotować na śmierć. Zaraz zobaczycie dlaczego, bo mam... Kurde. Czemu to mi tak skacze? O, lepszy obraz od razu. Bo mam tylko 13 naboi.
やっとたどり着いたわ。
Co znajdziemy? W sumie. Aha. Aha.
Getting in here?
こっちは鍵がないわ。
To gdzie jest klucz?
な、まさかこいつ、2つ同時じゃないと起動しないってやつじゃ。
とりあえず鍵を探すしかないわ。
No. Zobaczymy, czy gdzieś tu będzie coś. Ale wątpię, pewnie jakiś potwór go połknął. Tak jest zawsze. Och, krab. Krab, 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 krab. I teraz mogę przejść tutaj do kumpla. Cudnie. Ale dobra, na mapę muszę zerknąć. Klucze tutaj są. Cudnie, że są klucze, tylko tam jeszcze mnie nie było. Czyli tam będzie pewnie jakiś kurde mon... Potwór. Och, krab. Nie, nie chcę z tym pogadać. Wracamy się. Idziemy szukać. A, tak. Jakiś save by się przydał. Amunicja by się przydała. Czekajcie, drzwi. <laughs> Gdzie są drzwi? W drugą stronę. Tu będą drzwi. A właśnie. I będziemy szli do... Czekajcie, skaner? Nie. Będziemy szli, kurde, mu tam na dół. Coś zaraz tam mi wyskoczy. Och. Cudnie. Zamknięte drzwi, czyli jeszcze widziałam inne wejście? Tutaj. Nie byłam tutaj jeszcze?
A tak, to wiem, ale nie mogłam tego zabrać. Gdzie tutaj może być klucz? Roślina jej nie było wcześniej, czy... Nie było jej wcześniej, prawda? Czy po prostu jestem ślepa? Dobra, jestem ślepa. Idziemy tutaj do pokoju. Do tego pomieszczenia, gdzie byliśmy wcześniej, gdzie nas zaskoczył ten koleś z tą głupią trąbką. Gdzie tu może być... Gdzie tu może być klucz? A, najgorszy odcinek ever. Poważnie. Nie mam pojęcia, gdzie byłam. Nie mam pojęcia, gdzie jest klucz. W kółko się gubię. Tej szafki nie mogę otworzyć. Mam dzisiaj chyba kiepski dzień, wiecie, na Residenta. I tylko raz przy tym wszystkim zginęłam. Powinnam o wiele więcej razy. Przynajmniej tak by mi się należało. Byłam tutaj? Byłam tutaj. Gdzie jest ten pokój, gdzie była ta cała para? Zgadza się? Nie, no nie mam pojęcia, gdzie jest ten głupi klucz. Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie on może być. Tu go nigdzie na mapie nie widać. Chociaż czemu powinno być widać klucz na mapie? <sighs> Nie mam pojęcia, gdzie jest głupi klucz. Nie mam najmniejszego pojęcia. Krab. Tu idzie się znowu do tego kolesia. Tu nic ciekawego nie ma, bo jest to śmigło. Czy coś tam, nie wiem jak to nazwać. Tędy. I wkurzają mnie kolory cholercia w nagraniu. O, zły dzień dla mnie, naprawdę. Dobra, robię przerwę i idę zobaczyć w necie, gdzie mogę znaleźć klucz do tego, bo po prostu zaraz <laughs> wariuję. Pa, zaraz wracam.